Historia tego obiektu zaczyna się w siedemnastym wieku. Jego fundatorem jest Jan Adam de Garnier. Obiekt ten przechodził różne koleje losu. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku proboszczem tej parafii jest ksiądz Jarosław Olejnik. I tak naprawdę to od niego wszystko się zaczęło. On miał pomysł na ten obiekt. Przez wiele lat, y, pozyskiwał środki, starał się najpierw o do-, przygotowanie dokumentacji. Ten obiekt wymaga jeszcze wielu prac. Skrzydło wschodnie, w którym mieści się obecnie plebania. Chcemy też to przeznaczyć na takie centrum społeczności lokalnej, w którym będą mieli siedzibę seniorzy, stowarzyszenia lokalne, chór. Dalej będziemy się starali, żeby przyszłe środki pozyskać właśnie na odnowienie elewacji wschodniej i na odtworzenie ogrodu klasztornego. Jarmark parafialny w tym roku jest po raz piąty. Na tych jarmarkach zawsze zbieraliśmy środki właśnie na kolejne etapy remontu naszego klasztoru. Tak jest i teraz, zbieramy właśnie na elewację skrzydła wschodniego. Zawsze jest to też świetna okazja ku temu, aby społeczności tej bliższej i tej dalszej pochwalić się, co zrobiliśmy, pokazać, jak się rozwijamy i pokazać po prostu, co mamy jeszcze do zrobienia. Takie nasze wspólne, lokalne święto.